Zaangażowanie mężczyzn, więcej osób się zgłasza do kół. No, dzięki też temu, że troszeczkę jest nieco większe zrozumienie dla działalności kół, no i trochę walka ze stereotypami niestety, które gdzieś w, w, w pod koniec, no przede wszystkim dwudziestego wieku powstały.
Chciałabym powiedzieć, że te tradycje kół gospodyń wiejskich są rzeczywiście bardzo cenne. My je chcemy właśnie bardzo podtrzymywać. Słownik gwarowy. Będziemy również zajmować się właśnie gwarami, bo to też jest taki troszeczkę temat zaniedbany. Mamy odzew i też właśnie mamy taki odzew od różnych stowarzyszeń i też między innymi właśnie od kół gospodyń wiejskich kobiet, które przecież też są strażniczkami tej gwary w swoim regionie. One to po prostu, ten żywy przekaz przecież to jest głównie w tych środowiskach twórczych, twórców ludowych i na tym właśnie nam bardzo zależy. Rozwój biblioteki naszej, zarówno w, znaczy w Warszawie, jak i tu w Puławach, przebiegał tak jak teraz, to znaczy, żeby ta biblioteka wróciła na swoje właściwe tory.
Dzisiaj każda rodzina funkcjonuje w trochę inny sposób i na pewno jest jeszcze wiele takich rodzin, które cały czas funkcjonują no właśnie w ten sposób tradycyjny, o którym już wcześniej mówiłam, <clears throat> nadal kontynu-, kontynuując tę rolę i to, to co robiły kobiety, określane było jak, jako babskie zajęcia, tak były zwane, ale w, myślę, że w tej chwili jednak już jakby bardziej staramy się te, te role wyrównać. No mówimy też jakby o partnerskich modelach.
Żeby miały poczucie, że są na właściwym miejscu, że nie muszą się poświęcać, że nie, żeby nie miały poczucia, że ich praca jest bezwartościowa, że to jest właśnie takie, znaczy ja rozumiem to sformułowanie krzątanie, prawda, ale że to jest właśnie więcej niż krzątanie, to znaczy, że, że, że krzątanie tak naprawdę jest bardzo często ogromnym wysiłkiem, żeby tak spojrzeć na tak zwaną niewidzialną pracę kobiet.
Można spotkać panie z K G W Parchatki. Często właśnie interesują się panie działalnością księżnej Izabeli, gdyż Parchatka jest takim miejscem, w którym księżna założyła filialny ogród właśnie, przedłużenie ogrodu puławskiego. I tam zajmowała się nie tylko edukacją chłopów, ale też właśnie sadziła drzewka razem z nimi. Założyła też winnicę.
Bardzo serdecznie dziękuję za to, że poświęcili Panie czas swój. Pogoda może niesprzyjająca, ale to chyba Panie to spowodowały. To było tyle energii, że aż chmury przyciągnęły i tu jest słońce, więc grzmiało, ale to była najgłośniejsza impreza w mieście dzisiaj. Także dziękuję bardzo.